Słuchaj, jest taka sprawa. Ty ponoć bujesz się z moją siostrą młodszą.
No to... Z którą?
No się lepiej domyśl, bo nie chcę tego więcej widzieć. Ani się klepiecie za tyłek, bo pierwszego koło to cię rozpierdolę, rozumiesz?
A w ogóle... A w ogóle z kim ja rozmawiam?
Ty, chuj cię to obchodzi, posłuchaj mnie wyraźnie. Słyszysz?
No słucham.
Klepnij ją jeszcze raz, to tak cię kurwa lepnę, że się kurwa nie pozbierasz, rozumiesz? Masz jej mówić dzień dobry, jak ją widzisz.
Ale w ogóle...
I ją przeprosić. O Justynę mi chodzi.
Ale w ogóle o co chodzi?
O Justynę.
O jaką Justynę?
Ty się lepiej kurwa domyśl. Jeszcze raz ją dotknij, a ci łeb rozpierdolę, rozumiesz? Odpowiedz mi na pytanie.
Ale skąd Justynek?
Ale odpowiedz mi na pytanie, czy zrozumiesz, co do ciebie powiedziałem.
Kurwa. Jak ja jedną... No, ja już pierdolę cały czas.
Ty, jeśli mam twój numer, to chyba kurwa od niej, tak? To chyba ją znasz.
No ale skąd w ogóle ona jest?
Ale odpowiedz na pytanie, czy zrozumiałeś.
No zrozumiałem, no.
No. I tam mi powiedz, ile razy dziennie walisz koja?
Kurwa, zajebie zaraz.
Siostra! Pokaż.
Ty.